Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. Działo się to przed laty. W krakowskim Starym Teatrze odbywały się próby. Młody aktor, stawiający pierwsze kroki na scenie, wypowiadał swoją jedyną kwestię. Rycerze zjawili się wreszcie. Trzech starych aktorów zwraca mu kolejną uwagę. Pierwszy z nich mówi: kolego, no przecież rycerze, rycerze są ważni. Na to drugi szepce: zjawili się, to jest najważniejsze. Trzeci spojrzał na obu młodzieńcze. Akcentuj wreszcie. Wtedy zrozumie się, o co chodzi. Na premierze trema opanowała młodego aktora bez reszty. Wchodzi na scenę i milczy. Król wierci się niespokojnie na tronie, czekając na kwestię i chcąc ratować sytuację, powiada: chciałeś zapewne powiedzieć, że rycerze zjawili się wreszcie. Na to adept, przestępując z nogi na nogę, mamrocze. Mhm.